Jest!
Mamy to, mamy to!
Jest! Jest! Woo! Jest!
Mniej więcej półtorej do dwóch metrów, bardzo duży, bardzo duży. No sygnał był taki, że aż y, po prostu y, wykrywacz został zatkany, że tak powiem, sygnałowo.
No ale ewidentnie jest to jakiś obiekt o pochodzeniu militarnym i niemały.
Tak,
Na pewno związany z działalnością poligonu.
No a tu jeszcze obok, Tu jeszcze obok gdzieś stał ten brytyjski samolot.
bardzo mocny sygnał.
Tak, jako cel na poligonie, więc być może znaleźliśmy jego fragment.
Tak, Zobaczymy, no sprawdzimy. No nie dowiemy się, dopóki tego nie sprawdzimy.
To jest zbrylony fragment metalu, tak w grubości trzech do czterech milimetrów. Przypomina obiekt, który został znaleziony tutaj pół roku temu, więc nie tracimy nadziei, to wciąż może być V jeden.
Jest!
Mamy to, mamy
jest! To! Jest! Woo! Jest!
To nie jest zielona farba, to jest taki szaro-zielony odcień, bardzo typowy do odcienia lotniczego używanego przez Luftwaffe. Jestem prawie pewien, że to jest to. Że to jest to, czego szukamy.
To w zasadzie na dwa sztychy tylko, nie?
Może być. Zbierajmy. O, zobaczcie, to już jest dwubarwne. Zwykle z góry pociski, tudzież samoloty kolejny.
Tomek, Jest
Były malowane na ciemnozielony, ale od spodu przypominały niebo. Było jasno, były jasno niebieskie. I to jest dokładnie taki odcień, jakiego szukamy.
Kolejny?
Ślady po niemieckim pocisku bądź samolocie.
I właśnie po to tutaj przyjechaliśmy. Rzadko zdarza się tak, że legendy się potwierdzają, ale wspaniałe przygotowanie naszych gospodarzy, doskonale przebadany teren i współpraca przede wszystkim przynoszą niesamowite owoce, a my odnajdujemy nowe fragmenty, odczytujemy, odcyfrowujemy wspaniałej historii.
I część brzuszka. Jasna, jasna farba, jasno niebiesko wpadająca tak troszkę w ton zielony. To jest to.
Miała kamuflować. Zmiana koloru, tak jak powiedziałeś.
Dobra, to
Mam kolejny aluminiowy.
Pokaż. Pokaż, co tam ziemia dała. Ten jest chyba większy.
Tak.
O, o, ostrożnie, ostrożnie, żeby go nie porwać.
Jest zielona farba.
Tak?
Zwykle to wszystko przechodzi korozją, ale tutaj na szczęście jest piaskowe środowisko. To nie jest bagno, które by zbierało wilgoć. Nawet jeżeli tutaj pada, to ta woda przechodzi po blachach. One są miejscami w całkiem niezłym stanie. To, co wystawało na zewnątrz, jest mocno skorodowane, ale to, co jest w ziemi, to, co jest w piasku, no jest zachowane bardzo dobrze.
To jest niesamowite, że po osiemdziesięciu latach udaje się nam wrócić to na zewnątrz, wyjąć to z ziemi i pokazać, jak mogła po takiej wykonanej próbie poligonowej wyglądać bomba V jeden. Słuchajcie, dzisiaj w, we współczesnych konfliktach zbrojnych normalne jest to, że wykorzystuje się pociski manewrujące, ale trzeba pamiętać, jakie zmiany technologiczne nastąpiły przez osiemdziesiąt lat. Dzisiaj taki pocisk manewrujący oprócz ładunku wybuchowego tak naprawdę zbudowany jest przede wszystkim z elementów elektronicznych. A trzeba pamiętać, że to urządzenie, ten rodzaj broni był bardzo, bardzo nowatorski i bardzo nowoczesny, jak na swoje czasy.
Oczywiście
I on nie zawierał żadnego elementu elektronicznego, pomimo tego, że był zdolny do manewrowania.
posiadał żyrokompas, który był odpowiednio nastawiany. Dzięki temu można było określić całą trajektorię lotu i taki pocisk leciał maksymalnie na odległość dwustu osiemdziesięciu kilometrów i trafiał w miejsce o promieniu trzydziestu kilometrów, później bardziej udoskonalone w promieniu dziesięciu kilometrów, ale to w zupełności wystarczało, jeżeli celem takiego pocisku było miasto.
Na przykład Londyn, bo pod takim kątem też ta broń odwetowa była budowana, żeby sięgnąć Londyn, który był trudnym celem i trudnym orzechem do zgryzienia. Zobaczcie, to jest niesamowite, w jakim stanie zachował się poziomy stateczny. Te elementy to są elementy nośne, które wyznaczały geometryczny środek kadłuba. W tym miejscu kadłub łączył się ze statecznikiem, ale to, że on się zachował w takim, a nie innym stanie, to jest nie, nie wszystko. Zobaczcie, cały mechanizm sterujący zamontowany w stateczniku zachował się w całości.
Pozostały zawiecia, zawiasy, ale co jest niesamowite, lotka statecznika zachowała swój nie tylko kształt, ale i kolor.
Aha.
Czyli jesteśmy w stanie ocenić, że statecznik jest odwrócony ze względu na to, w jaki sposób właśnie, w jakim kolorze kamuflażu został pomalowany.
Wiem, wiem, rozumiem.
To jest absolutnie niesamowite. Nie tylko to, że udało się nam znaleźć w pewnym sensie poszukiwawczego świętego Grala, ale to, w jakim stanie elementy się zachowały. Jesteśmy w stanie je spokojnie zidentyfikować. Myślę, że te elementy, te pozostałości V jeden naprawdę uświetnią niesa-, w sposób niesamowity kolekcję jakiegoś muzeum. Trudno powstrzymać emocje. W mojej ocenie element
A poczekajcie, poczekajcie.
Element spalony.
skompresowany i sprasowany, wyjęty przez chłopaków, to może być nos. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób on się pofałdował. To może świadczyć o tym, że to właśnie ten element uderzył jako pierwszy w ziemię, a potem został przykryty całą masą V jeden.
A,
Więc być może to jest właśnie nos.
zobacz, co znalazłem. Kawałek okopconego elementu. Na, na początku myślałem, że to jest jakaś izolacja gumowa, ale teraz jak czyścimy, zobacz, schodzi sadza. Wiesz, co to się, o czym to świadczy?
Tak, eksplozja.
Ona, eksplozja, ona była uzbrojona. Były dwa rodzaje. Tutaj były zrzucane albo z głowicą betonową, były tylko dociążone i obserwowano trajektorię lotu, ale niektóre z nich miały ładunek. E, Filmy archiwalne wyraźnie pokazują eksplozję tutaj na środku pustyni niektórych głowic i myślę, że to jest jedna z nich. Spójrz.
Zobacz, historia cały czas nabiera kolorów w tym wypadku.
W tym wypadku czarnego koloru.
A mnie bardzo ciekawi element obok ciebie i wydaje mi się, że przy nogach masz element ściany grodziowej.
Do pudełka jakbyś mógł.
Widzisz? Ma wewnętrzny otwór okrągły, w ogóle element pierwotnie był okrągły i widać wyraźne nitowanie.
O, odeszło.
Potem porównamy to sobie z rysunkami technicznymi, ale wygląda na element ściany grodziowej.
Yy, mogę prosić na chwilkę jeszcze szczotkę?
Ale to też pozwala nam ocenić, jakiej średnicy była V jeden, bo mniej więcej ta średnica tego elementu blaszanego zgadza się ze średnicą samego V jeden, które przy okazji było grubsze wyłącznie o grubość poszycia.
Może być. Może to być właśnie z części dziobowej mała poprawka, to nie są nity. Widzę teraz po oczyszczeniu, yy, to są śruby. Tak, tu są nakrętki z drugiej strony. Ale to jest tylko taki detal techniczny.
Wiesz, w kontekście detali to jest pierwsze V jeden, w którego wydobyciu uczestniczę, więc dla mnie jest to dość emocjonujące zdarzenie.
Wyciągamy.
Bo myślę, że może się to już nie powtórzyć. Mam tu jeszcze taki element, to pozwolę sobie oddać chłopakom.
Wilku, wilku.
Dzięki.
Się ruszyło.
Co masz? Pokazać.
O kurde, statecznik.
Wow!
Czy to jak?
Wow!
Nie, element staty...
Pionowy.
Jakieś...
Nie, jest numer.
Numer? Masz jakiś ten...
Numer części, zobaczcie, dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Jest!
Nie, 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 nie paluchami. Jest napis.
Farba! Zachowała się farba! No to jest absolutnie niesamowite, że na elemencie
Nikt.
Tam na drugą
statecznika,
Zobaczcie.
stronę.
Fantastyczny element. Cały praktycznie w farbie. Zero korozji. No jest w takim stanie, jakby się dopiero co rozbił, ale zobaczcie, to jest coś, co lubię najbardziej. Napisy eksploatacyjne. Nicht. Dalej nie widać, bo niestety nastąpił odprysk farby. Widać, że tutaj napis,
czyli nie dowiemy się, czego nie robić z tym statecznikiem.
napis. Może się dowiemy, coś tutaj widzę, ale możesz, możesz się tu troszkę pobawić deskrypcją. Widać tutaj numer, może to jest numer elementu
dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
dziewięćset sześćdziesiąt sześć albo dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. W zależności od której strony
Nie,
Nie.
czytać, ale, ale czytamy to tak, dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
odwrotnie, bo
Faktycznie tutaj widać, że idą daszki nad, nad tym owalem, czyli to będzie szóstka.
Chyba znalazłeś najbardziej spektakularny element. Tak mi się wydaje.
No, wiesz co,
no takie to się nie, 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 nie często trafia, albo w ogóle.
Konrad, na razie król części.
Konrad. No dobra, to zobaczmy, co mamy tu pod spodem, bo tutaj są kolejne elementy.
Bardzo delikatnie z tym, żeby nie porysować. To jest taki relikt, który e, nie należy tego wrzucać na inne zezłomowane elementy. Połóżmy to w jakimś takim, najlepiej gdyby się znalazł papier.
Panowie, mamy udokumentowane pięć zrzutów na archiwalnym materiale. Żadna z nich nie ma tego numeru. dziewięćset czternaście, dziewięćset dwadzieścia sześć, a tu mamy dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Ale biorąc pod uwagę, że numer dziewięćset sześćdziesiąt sześć znaleźliśmy na kolejnym już elemencie, to bezwzględnie wskazuje na to, że ta rakieta miała właśnie taki numer.
Tak, to jest bardzo prawdopodobne, ponieważ tak jak już mówię, dziewięćset pierwsza, która tu została udokumentowana, do której mamy dokument w marcu czterdziestego czwartego roku, miała numer dziewięćset czternaście.
Tak.
Później każde, każda kolejna miała tylko wyższy numer. dziewięćset czternaście, dziewięćset dwadzieścia trzy, dziewięćset dwadzieścia sześć i dziewięćset, o przepraszam, dziewięćset pięć jeszcze było. Także tutaj żadna z tych pięciu to nie jest ta.
dziewięćset pięć. To, że nie zachował się, albo przynajmniej nie jest znany do tej, do tej pory archiwalny film, który pokazywałby zrzut tej rakiety, nie znaczy, że Niemcy tego nie dokumentowali, bo nawet pan Andrzej Krawczyk, z którym miałem wywiad wczoraj, Mówił, że przy każdym zrzucie Niemcy ustawiali kamery w różnych częściach lotniska i filmowali efekt zrzutu praktycznie każdego z tego typu pocisków. Być może, mając ten numer, kiedyś uda się znaleźć taki film w archiwum.
Miejmy nadzieję. Spróbujemy jeszcze poszukać, odszukać być może coś w raportach, chociażby nawet Armii Krajowej, o tych dwudziestu jeden sztukach, które były mówione. Zobaczymy, być może jakiś ten numer się uda potwierdzić. Jeżeli wyszłoby...
I wtedy może uda się ocenić nam, kiedy dokładnie dokonano tego zrzutu.
Dokładnie tak. No wiemy, mamy przypuszczenia, że w marcu było dość, no, udokumentowanych mamy pięć zrzutów, natomiast według informacji i dokumentów wynika, że były jeszcze zrzuty prowadzone od sierpnia do listopada.
Jakby nie było, ja czuję takie emocje. To chyba będzie mój ulubiony numer. <laughs> Wyciągamy. Powyżej szła taka rura, to był właśnie silnik pul- pulsacyjny. No i to jest, to jest właśnie ten element. Tu mamy kąt natarcia. Wspaniałe.
Odszyfrowaliśmy napis, ponieważ znajduje się na innych lotkach. Nicht anfassen. Moi drodzy, tak jak zakładaliśmy, statecznik leżał do góry nogami. Zwróćcie uwagę, jak pięknie zachowało się malowanie. To jest niesamowite, bo zachowało się z obydwu stron. Mamy tak naprawdę cały, kompletnie, niemalże nieuszkodzony, albo jak to woli, kosmetycznie, biorąc pod uwagę skalę uderzenia, element, który no wspaniale pokazuje między innymi to, w jakim oryginalnym kolorze malowano V jeden.
Takie elementy przez konserwatorów malarstwa są nazywane świadkiem. To znaczy element oryginalnej pigmentury, który pokazuje, w jaki sposób, jakie warstwy farby, jaki kolor miał dany obiekt. Niekoniecznie oczywiście chodzi tutaj o obrazy, bo to dotyczyło elewacji starych budynków, polichromii na, na rzeźbach, na słupach drewnianych. No ale tutaj mamy świadka naszej rakiety. Elementy farby. To szczególnie cieszy, dlatego że ta farba wydaje się, przez to, że leżała w ziemi, ale w takim środowisku, które jest...
Którą wybierzesz? Ta niebieska chyba. Niebieska była, nie?
O, o!
Już, już, już. Łapię. Masz?
Coś niesamowitego. Coś wspaniałego.
I słuchajcie, teraz możemy, możemy to nawet... O, jest! Tak, być może to. Poczekajcie, pokusimy się na złożenie kształtu. Weź tą rurkę. Przeniesiemy to tutaj.
No proszę!
Dzięki. A statecznik? Dajcie statecznik ten.
To prawdopodobnie tutaj.
Dajcie statecznik.
Samolot, nie? Wreszcie ta
Tak, i on tu jest.
bryła stalowa, przypominająca nieco pogiętą kartkę, nagle uzyskała kształt samolotu. Teraz już nikt nie ma wątpliwości, że jest to tył naszej rakiety. Statecznik. Proszę, jeszcze ten element.
Ja dodam tylko jako ciekawostkę, że z drugiej strony nie zachowało się niść, ale zachowało się anfasem. Czyli mamy z każdej, na każdym elemencie na przykład niść anfasem.
Piękne odkrycie. Aż serce chyba chce mi wyjść z klatki piersiowej. Część, która bezpośrednio przyjmuje uderzenie, niszczy dokumentnie na kawałki. A tutaj mamy pogięte, ale zobaczcie, w farbie i zachowane w całości.
A je...
Tego już nie należy prostować, zresztą prostowanie aluminium byłoby bardzo trudną rzeczą.
Spójrz, jak ładnie się śrubki zachowały.
Ale zobaczcie, jak się przejście kolorystyczne kamuflażu zachowało. Od ciemnego do jasnego.
Tak,
Więc wiemy, gdzie mamy dół, gdzie mamy górę.
niebieski.
Wspaniałe.
To jest kurwa wariat.